Jedno to wiedzieć, a co innego zarządzać kryzysem. Niepokój, stan zagubienia, chaos i narastający bunt, który dla rządzących jest utrapieniem, dla wielu, zwłaszcza dla tych na lewicy, którzy tradycyjnie za wszelkie zło świata winią kapitalistyczny porządek rzeczy, jest jakąś szansą, szansą do forsowania swoich idei, zwiększonego interwencjonizmu państwa, redystrybucji, zduszania na każdym kroku bogactwa. Z kolei politycy i ekonomiści, ci wszyscy, którzy odpowiadają za codzienne funkcjonowanie państwa, próbują manipulować wskaźnikami, interpretacją tych wskaźników. Starają się osładzać nam coraz bardziej ponure dane makroekonomiczne do tradycyjnych wskaźników P K B. Dokładają wskaźniki szczęścia, wskaźniki wolnego czasu czy równości, równości płciowej. Wszystko, co może upewniać wyborców, że Zachód jest jednak na najlepszej drodze do coraz większej świetności. Ekonomiczna ekwilibrystyka nie zmieni jednak rzeczywistego obrazu zachodniego świata. E, propozycja manipulowania wskaźnikami wzrostu, e, poszerzenia ich o te mniej wymierne czynniki jak sprawiedliwość energetyczna, tolerancja seksualno-rasowa, nie, no, nie zmieni faktu, że bogacimy się wolniej.